Mamy zimę, jak widzicie, wszystko pośnieżone. Ale ary musieliśmy, <laughs> nie dadzą powiedzieć, musieliśmy wypuścić. Cały czas siedzą w oknie i tylko patrzą, jak wyjść na dwór, więc no już nie mieliśmy sumienia je trzymać i tak chyba ponad miesiąc są w ogóle nie wypuszczane. Wiadomo, że były mrozy, natomiast dzisiaj jest już taka temperatura na plusie, można powiedzieć. Chciałem powiedzieć blisko zero, ale jest na plusie, bo woda jednak płynie. No więc niech sobie wyjdą, niech się troszeczkę przewietrzą. Widzę, że trzy żona wypuściła. Czwarta ara jest w pokoju, widzę, wygląda przez... O, widać ją teraz. Wygląda przez okno. Pewno nie chciała wyjść. To jest akurat ta najmłodsza nasza, ona była kupiona w listopadzie, samiczka. Więc ona, tak powiem szczerze, nie była przyzwyczajona jeszcze do wychodzenia na dwór, w ogóle nie zna dworu, więc nie chciała najprawdopodobniej wyjść wcale. No i niech siedzi. Jeszcze nam się gdzie przeziębi, wiadomo, nie była hartowana w ogóle. To już takie są odszczepieńce, które... O, jak one tutaj... Jak one tu hałasują. Chciałoby się wejść do nich, ale teraz wyskakały już na głowę. Już teraz nie da się nawet wyjść do pokoju. Już po prostu takie się zrobiły odważne w stosunku do nas, że nie ma, że jak wcześniej się przychodziło, się odsuwały, czy tam odlatywały, powiedzmy, tą żertkę dalej. Natomiast teraz to już one na głowę od razu wskakują. No, niech sobie posiedzą trochę na dworzu. Widać, że im się naprawdę to podoba, jak fruwają. Wcześniej całe lato jak były, to nie widziałem, żeby w ten sposób właśnie się zachowywały. Siedziały spokojnie na żerdzie, a teraz zobaczcie, cały czas przeskakują, cały czas fruwają, bo... No jednak świeże powietrze, co tu dużo mówić, widzę z tej strony, tam mam być światło. Niewiele je widać. To z kolei hałas, kurde. Z ulicy tir za tirem. Mieszkamy przy dość ruchliwej trasie i stąd te samochody. Och, jakie zabawy.
Tak z daleka to nawet nie jestem sam w stanie odróżnić, która jest która. Dopiero jak się wejdzie do środka, właśnie do woliery, do nich, to po zachowaniu jestem w stanie je odróżnić. Każda zupełnie inaczej się zachowuje. Sisi tak delikatnie łapie, powiedzmy, za palca, tak szczypnie. No tutaj ten samczyk właśnie, my na niego Krakus mówimy, bo on jest z Krakowa. To kurde, jak łapnie, to raz za palca wziął, to normalnie do krwi skórę przeciął. No taki jest, no, rasowy chłop. Oczywiście nie robił tego specjalnie, nie to, że się mścił, że chciał ugryźć, bo jakby chciał, to tego palca by całkiem pewnie obciął. Tylko po prostu ma takie, no, bardziej męskie, bardziej, no zresztą. Słychać, jak on krzyknie. <laughs> To nie Sisi, że delikatnie się odzywa, ten tak ryknie, to kurde jak jakiś małpiszon. No, na ulicy na pewno słychać. Zresztą tamtą w pokoju wystarczy posłuchać, też dobrze się nawołuje. No słabo troszkę będzie pewno widać, dlatego że jak widzicie, stoi na zewnątrz, to jednak ta siatka, kratka taka troszeczkę nam przeszkadza. Ale